Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Marcin Wrzosek wczoraj mówił, ale wiele osób mówi, ale Marcin Wrzosek to zrobił. Jest wygrana. Wielkie gratulacje.
Wczoraj to ja tego wyprowadziłem na, psa na smyczy. Na, widziałeś, że się go wyprowadzałem na smyczy?
Gratulacje.
Ale kochani, widzieliście te blu, jakie bluzy z środowiska miejskiego mają wytrzymałość? Jak ta bluza to przetrwała, polecam środowisko miejskie, a jeżeli chodzi o suplementy diety, tylko Six Pack Nutrition, kochani. M G N jest okej, ale są najlepszy, może być tylko jeden. Polish Zombie, Six Pack Nutrition i środowisko miejskie.
Dobra, blok reklamowy za nami, a teraz powiedz, jak smakuje ta wygrana?
Kreatyna.
Chciałeś, że... <laughs>
Kreatyna i to, kochani, bez rtęci, przypominam, bez rtęci, zero. Tyle.
Ale kreatyna prosto z łyżki na treningu.
Jak smakuje ta wygrana?
Jakie emocje panu teraz towarzyszą?
Smakuje, do, smakuje dobrze. Smakuje dobrze.
Kropka.
Upokorzyłem go, tak jak sobie wstałem obok niego na y, tej y, prezentacji, mówię, wczoraj cię pip, wyprowadziłem jak na smyczy, a dzisiaj to byłem wytrę ring. Oczywiście nie dosłownie, no bo w boksie ciężko kimś wytrzeć ring, tak? Ale upokorzyłem go. W jego, w jego dyscyplinie.
Co udało się...
Wszystkie trzy rundy były moje. Mniejszy. Karzeł. Niektórzy mówią, że mogę nosić tacę na imprezach. Nie wiem, może się, może, może po karierze sportowca. Kto wie.
Dlaczego, Marcinie, tak to nie wyglądało w tym waszym pierwszym pojedynku?
Troszeczkę dałem się złapać taką pułapkę, że nie, to był mój taki pierwszy pojedynek bokserski. Yy, no i chciałem zostać bokserem, po prostu prze, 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 zmienić całą moją grę, która, że tak powiem, jest już mocno ukształtowana. Ja jestem brawlerem, tak? Czyli tak jak wcześniej wspominałem, masz w grach komputerowych, masz striker, masz counter striker, e, jakiś technical puncher i masz brawler. Czyli ktoś, kto idzie na, na wojnę. I to właśnie jestem ja. I niepotrzebnie próbowałem zmienić ten styl.
Otrzymuję informację, że tak naprawdę pięć minut po tym, jak opuściłeś klatkę, już był telefon z K S W. Droga otwarta.
Był, był, ale powiedziałem tak, kochani, teraz to ja idę po pas króla, bo jestem nowym księciem organizacji Prime. Ten kondom został degradowany na giermka, na pazia. Jest król Tazi i teraz jest książę Zombiak. Więc trzeba zobaczyć, kto będzie nowym królem. Czyli muszę powiedziałem, yy, guys, K S W, sorry guys, you have to wait because I'm fighting for the king's belt at the moment. Żartuję, wiadomo, że w K S W wszyscy są z Polski, więc
A czy Kasjo był gorszy niż wtedy, czy ty byłeś dużo lepszy niż w pierwszej walce?
ja byłem dużo lepszy. On chyba był nawet w solidnej formie, fizycznie przynajmniej wyglądał okej.
Marcin, ale widzę twoje emocje, widzę język wyostrzony. Ty się naprawdę radujesz tej wygranej.
Cieszę się, ale bardziej się cieszę po prostu, że no, że miałem okazję tej k***y parę ciosów. Jak rasowy przemocowiec, tak? Przepraszam, przepraszam, oczywiście nie jestem żadnym przemocowcem, tylko sobie tak mówię. Po części jestem przemocowcem, ponieważ zarabiam na chleb biciem się, ale nigdy tego nie wynoszę poza klatkę.
To, co się dzieje dookoła, sam trochę do tego nawiązujesz.
Bez przesady. Ale nie...
Tak, ale to cię gdzieś tam też pod, wiesz...
No oczywiście, przed samym wyjściem myślałem tylko o mojej córce. Myślałem, Emilka, to wszystko dla ciebie, kocham cię, nie mogę się z tobą widywać tak często, jakbym chciał, przez to, że niektóre osoby nie chcą, żebym się z nimi widywał, ale mówiłem, nie mogę z tą, z tą przegrać drugi raz, bo będzie ci wstyd. I to mnie motywowało. Serio.
Czy Kasjo przekroczył granice podczas tych wszystkich przygotowań? Yy, czy to cię dotknęło? Czy to było za dużo?
Oczywiście, że tak. To był zwykły ruch, ale jak to k***a zachowuje się po królewsku. Będziecie mieli dużo pikania w tym wywiadzie.
Bardzo źle.
Marcin, to jest dla ciebie historia zakończona?
Jedyną y, opcją, którą teraz widzę, to jeżeli ta k***a, skoro dwa razy walczyliśmy na jego zasadach. Według mnie dwa razy wygrałem. Pierwsza walka była kontrowersyjna, druga była już bezapelacyjnie na moje konto. Jeżeli chcę, to możemy się zmierzyć w M M A, ale wtedy pokażę wszystkim tym łosiom, tym dzieciakom, którzy piszą Don Kasjo Król, ile warty jest ten wasz król. Gościu, który jest praktycznie niskorosłą osobą, tak? Może nosić tacę na głowie, tak, na imprezach. Pokonuje króla, który ma dwa metry wzrostu, tak?
Ty jesteś za rzezią niewiniątek?
On jest takim niewiniątkiem dla ciebie? On jest niewiniątkiem dla ciebie?
No w M M A nie ma szans.
Gdybym, gdybym, gdybym z tobą walczył, to byłaby rzecz niewiniątek.
Ej, już walczyliśmy na treningu.
<laughs> Ty jesteś niewiniątek, tak. No. I jak to się skończyło? <laughs>
Marcin, bo ja dzisiaj rozmawiam z ludźmi, to jest parę osób, które by chciało pewnie z tobą się pobić, ale najważniejsze jest twoje stanowisko. To rozumiem, że jak o pas króla, no to teraz posiadasz tego pasa, tak?
Absolutnie. Tak jak powiedziałem, musiałem przeprosić K S W i powiedzieć, poczekajcie jeszcze raz na jedną walkę, przyjdę do was z pasem króla. Pas K S W już miałem, teraz czas na pas króla.
Ale słuchaj, wiesz co, bo jak my zadajemy pytanie o to, jak ktoś będzie świętował wygraną w pojedynku, to ktoś może powiedzieć, że banał. Ale z tego, co mówiłeś przed tym, jak rozpoczęliśmy nagrywanie, to już masz plany na to, jak ma wyglądać twój do... powrót do domu. Będzie się działo.
Nie, właśnie absolutnie nie. Planuję właśnie wrócić z dziewczyną grzecznie do hotelu, yy, położyć się spać. Kochani, ja wracam do treningu w poniedziałek. We wtorek w końcu lecę się zobaczyć z moją córką i nie mogę się doczekać wtorku.
Marcin, czy dzisiaj dla ciebie to zwycięstwo to jest nowe otwarcie w tej karierze, zwłaszcza M M A?
No to nie była walka w M M A, więc ciężko mówić.
Ja, ja wiem, ale, ale w związku z tym, co powiedzieliśmy wcześniej, że być może będzie tak, jak Michał mówił, telefon z K S W, czy to jest nowy początek?
No był już przecież. Był już, ale no powiedziałem, musicie chwilę poczekać, tak? Przepraszam. Na do, dobre rzeczy warto poczekać.
Marcin, ja mam pytanie, a co z Krzysztofem Rytą?
O Rzeżucha? Bardzo dobrze się dzisiaj pokazał, zasłużył, zasłużył, żeby zawalczyć z księciem.
No dobra, a wasza wa-
Ale on jest królem, najpierw król, jak ja zostanę królem, no to wtedy Rzeżucha może przyjść i ze mną zawalczyć.
Czyli to Tazi, to...
I jak ze mną wygra, jak ze mną wygra, to z mojej garzy zafunduję mu przeszczep włosów w Turcji. W Meditravel.
Marcin, czy to znaczy, że następny pojedynek o pas króla to jest Tazi, tak? To mówisz, że jesteś królem?
Ja sobie oczywiście żartuję, ja też łysieję, kochani. Tutaj na czubku głowy najbardziej, bo mój tata też tak łysiał. Załatwisz mi? Super, no to, no to pogadamy później.
Pytałem o Taziego, bo mówisz, że czas na króla Marcina Wrzoska, to musisz pokonać Taziego w takim razie.
Nie, nie, ja jestem księciem. Ja jestem księciem, małym księciem.
No ale pas króla tutaj pa pada kilkukrotnie.
Król jest Tazjem, król jest... Tazi jest królem.
Chciałbyś tego pojedynku w boksie?
Może być w boksie, może być w boksie, może być na jakichkolwiek zasadach. Niech Hubert wymyśli, na jakich zasadach ten pojedynek.
Z kim? Z Tazem?
Hubert, wymyśl.
Ja bym cię nie zestawił z Tazem.
Czemu? A z kim?
Ja bym cię zestawił z kimś, z kimś masz konflikt.
A, a, a z kim mam konflikt?
No, z Krzyśkiem Rytą.
Z Rzeżuchą, Krzyśkiem Rzeżuchem Rytą, tak? Albo z Piotrem Hallmannem. Widzieliście, jaki on jest bity, jakiś jest kur...
A ja właśnie, a walka jeżeli z...
Wiesz co, jak walczył z Hellmansem, on teraz jest taki nabity, robi minuta trzydzieści i już go, już go nie ma, jest tak spuchnięty, że...
Ale z Hallmannem dałbyś radę zawalczyć... Dałbyś, dałbyś radę zawalczyć w M M...
Mogę? Dla, dla narzeczonej, dziękuję. To jest wydrukowane, to jest wydrukowane. Na ciele, kurwa, to jest prawdziwy tatuaż. Prawdziwy tatuaż.
Z Piotrem Hallmannem M M A?
Hellmansem. Yy, tak, najlepiej. O, przepraszam, bo stoisz tak blisko, że nie sposób po prostu.
Dobra, Marcin, to ostatnie słowa do fanów i kończymy, bo to była duża walka dla ciebie, duże obciążenie emocjonalne, także kilka słów.
Dziękuję wszystkim fanom, którzy się ode mnie nie odwrócili, ale przede wszystkim chciałbym przekazać tutaj coś mojej córce. Za trzy tygodnie kończy dwa latka. Kochanie, kocham cię z całym sercem. To, że się nie możemy widywać, to nie jest moja wina. Ja walczę o to, żebyśmy mogli się jak najwięcej czasu spędzać razem i nie odpuszczę, nie odpuszczę. A wam, kochani, którzy mnie nie opuściliście, a szczególnie wam, redakcją, którzy jesteście, poświęcacie swój czas, żeby teraz ze mną porozmawiać. Yy, dziękuję wam wszystkim, kocham was. Nowy książę jest w mieście. Dziękuję bardzo.